To przeżycie zachował w pamięci, i miało ono stać się dla niego lekarstwem w przyszłości. Tak samo i następujące wydarzenie. Studiował wówczas w Kartaginie i był już moim uczniem, gdy kiedyś w południe przygotowywał się na rynku do jednego z takich uczniowskich ćwiczeń krasomówczych, w jakich zaprawiała się młodzież w szkole, dopuściłeś do tego, że służba porządkowa zatrzymała go jak złodzieja. Zezwoliłeś na to, Boże nasz nie ze względu na co innego, ale dlatego sądzę, żeby mąż mający w przyszłości znieść się tak wysoko zaczął rozumieć już teraz, że nie wolno nikomu pochopnie i z lekkomyślną łatwowiernością potępiać nikogo w jakiejkolwiek sprawie, wymagającej dokładnego zbadania. Otóż, gdy właśnie przechadzał się samotnie przed trybunałem, trzymając w ręku tabliczki i rylec, jakiś młodzieniaszek, uczeń szkolny, rzeczywisty złodziej z ukrytą siekierą, niezauważony przez alipiusza, podsunął się do ołowianej balustrady sterczącej ponad ulicą Giełdziarzy i zaczął przecinać ołów. Odgłos uderzeń siekiery zaniepokoił znajdujący się na dole Giełdziarzy, który... Że krzyk podnieśli i wyspali ludzi dla złapania tego, kogo znajdą. Usłyszawszy ich głosy, chłopiec, bojąc się, żeby go nie przechwycono z siekierą, rzucił ją i umknął. Alipiusz, który nie wiedział, kiedy przyszedł, zauważył go teraz odchodzącego i zobaczył, że biegnie szybko. Zaciekawiony poszedł, chcąc się dowiedzieć, co się stało, i spostrzegł porzuconą siekierę. Zatrzymał się i przyglądał się jej zdziwiony. W tej właśnie chwili nadchodzą ludzie, wysłani przez giełdziarzy i znajdują go stojącego samotnie z siekierą, której uderzenia tak ich zaniepokoiły, ale że aż tutaj przybiegli. Chwytają go, wloką ze sobą i wobec gromadzącej się na rynku ludności chełpią się, że schwytali złodzieja na gorącym uczynku. I tak prowadzą go do sądu.